Widzowie, nie wiem, co się stało ogółem, bo zostałam sama tu. Blanka gdzieś, kurde mać, poszła. Nie wraca już z godzinę, więc idziemy jej szukać. Piszcie w komentarzach hashtag poszukiwanie Blanki. A. Zaraz wrócę. Idę, kochani, idę. Ja pierdolę! Kurde, coś mi przed ryjem przeleciało. Cięć! Muszę to gdzieś schować! Dobra, idę, idę. Kochani, kocham was. Kochani. Ja pier... A! Boże! Walło mnie cegłę! Ała! Ja pier... Spierdalam stąd! Uciekam stąd! No chyba... Boję się. Dobrze. A! Ja pierdolę. Ej, no serio! Tu nikogo nie ma, no zobaczcie! Tam, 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 zobaczcie! No, kurwa! Ogółem naszych rodziców nie ma w domu. Nie mamy gdzie spać! Kroki. Ustańmy. Zobaczymy, czy słychać je. Ustań. No, ja to słyszę, nie wiem, czy wy. No ja te, kurde, słyszę. Ja pierdolę, co to było? Ja stąd idę. Dobra, widzowie, ja położę się spać. No bo nie wypada spać w taką pogodę. Dobranoc. Czekajcie. Dobranoc. Nie wyspałam się, na takim czymś mam się... Kurwa! Na takim czymś mam się wyspać? Wiecie, jakie to jest twarde? Dajcie mi się jeszcze przespać.